Cześć, witam się z Wami. Przepraszam za te głupie światło tam na górze, bo jest takie, no, trochę do dupy. No i tak powiem Wam szczerze, pogoda nie za ciekawa. Raz słońce, raz deszcz, nie wiadomo co. W sumie od rana padało i była taka psia pogoda. Miałam dzisiaj masę spraw do załatwienia. E, przede wszystkim musiałam jeszcze wczoraj się przypomnieć, bo przed, przed świętami dzwoniłam w sprawie recepty na pieluchy i na to, żeby Kacper miał dowóz na terapię, ale inne terapie niż e, terapia autyzmu, bo też żeby miał dowóz na logopedię, ale to będzie, ta sprawa będzie jeszcze wyjaśniana. Tak to wygląda. Poza tym musiałam jeszcze jedne takie ważne telefony wykonać z tego względu, że e, okazuje się, że Kacper będzie mieć transport. Udało się, urząd przyznał nam to, że Kacper będzie mieć transport na terapię, z czego się bardzo ogromnie cieszymy, bo to jest dla mnie oczywiście duże odciążenie. E, także muszę tylko dwa, e, dwie oferty przedstawić e, z tych e, firm taksówkarskich. E, ile to będzie mniej więcej kosztowało, no i wtedy do urzędu, który się zajmuje osobami niepełnosprawnymi, po prostu złożyć takie oferty. Tak to mniej więcej wygląda. Przede wszystkim to musi być drogą papierową, elektroniczną, jak to się zwie. Mam maila do urzędnika, więc jakoś to pójdzie. Na razie dostałam jedną ofertę, czekam na drugą, no i w przeciągu, może w tym tygodniu, może w przyszłym tygodniu po prostu to będę wysyłać. Dziś jeszcze musiałam odebrać skierowanie, ponieważ jutro mamy termin w Sozialpädiatrisches Centrum, czyli w Centrum Socjalpediatrycznym, gdzie są wszyscy specjaliści, e, którzy się zajmują między innymi e, autyzmem, czy jakimiś takimi e, opóźnieniami w rozwoju i tak dalej, i tak dalej. No i będziemy debatować o tych lekach. Pierwsza rzecz, jaka musi być, to muszę nas skierować na badania z Kacprem. E, nie wiem, jakiego typu badania będzie musiał przejść, tego dowiecie się w kolejnym vlogu. Na razie zostawiam ten temat otwarty.
I po prostu y, dzisiaj miałam taką głowę, bo jeszcze byłam u y, lekarki rano właśnie odebrać te wszystkie papiery i przede wszystkim jeśli chodzi o pieluchy, u Kacpra mam taką możliwość, że ta firma, która mi dostarcza te pieluchy, ona może, yy, można powiedzieć, kontaktować się z lekarką, no i lekarka będzie faksować te recepty. Oczywiście tak czy siak będę musiała każdy kwartał iść, wczytać kartę zdrowia dziecka. E, tak to mniej więcej z tych spraw bieżą-, bieżących wygląda i chciałam Wam e, trochę opowiedzieć o takiej książce, którą ostatnio przeczytałam. E, pod koniec ją bardzo męczyłam. Przepraszam za odgłosy w tle, to moje dziecko się bawi. Jest bardzo głośny i czasami po prostu już nie umiem, mam taką głowę. Eee, nazywa się ta książka e, Czuła przewodniczka Natalia de Babro, Kobieca droga do siebie. To jest tak naprawdę kobieca droga do siebie, bo tu jest głównie mowa o kobietach jako istotach złożonych z pewnych typów e, nie tyle osobowości, ale charakterów kobiety. E, tu są wzięte przymiotniki albo rzeczowniki. Książka jest bardzo dobrze ustrukturyzowana, mniej więcej wiadomo, ktoś może, kto czyta, wyobrazić sobie, na czym ta książka polega i tak przelatując po spisie treści. Ja osobiście fizycznie tej książki nie widziałam, ale przeczytałam po prostu recenzję, która jest z tyłu, jakby na okładce. Czasami, jeśli się uda, jest wgląd w książkę na pie-, parę pierwszych stron, ale niestety na Amazonie tego nie było. Jest to polecana przez wysokie obcasy książka i powiem Wam tak. Jest nawet miejsce na notatki, jakby ktoś sobie taką, takie drobne refleksje chciał wpisać, to jest miejsce na notatki. I tak powiem Wam, pierwsza rzecz, to nie są rozdziały, to są nazwy. Kobieta może być potulna, kobieta jako królowa śniegu, kobieta jako męczennica, yy, jako trzy w jednym, yy, jako kobieta zafoliowana. I gdzieś tam się odkrywa w sobie, jeśli się pewien etap przechodzi wewnętrzne niemowlę, yy, czyli takie retrospekcyjne trochę, takie coś niewinnego, dzika dziewczynka, czyli y, dziewczynka, jak można sobie wyobrazić, żądna zabawy. E, kobieta dorosła jest powściągliwa i patrząca na to, co wypada, czego nie wypada.
E, kolejne, ostatnie dwa y, akapity, można powiedzieć dwa, dwie nazwy. Od Królowej Śniegu do dorosłej i od Męczennicy do Serdecznej. Bardzo mnie ta książka o tyle zaciekawiła. Pierwsze rozdziały, te nazwy przeczytałam jednym haustem, można powiedzieć. Później już trochę tak męczyłam, bo trochę ją odłożyłam i zaniedbałam, ale tak wracając do tego retrospekcyjnie, nie robiłam notatek, przyznam się bez bicia. Ale jeśli chodzi o kobietę potulną, to jest taka kobieta, można powiedzieć, godząca się, taka nie mająca własnego zdania według mnie. Taka zgadzająca się ze wszystkim, z całym światem i to jest też właśnie jakby sprzedanie według mnie własnej tożsamości osobie, która przykładowo w jakiś sposób wpływa na ciebie albo coś takiego. Królową Śniegu mogę scharakteryzować jako kobieta, która stoi z, za przeproszeniem z batem i goni do y, różnych rzeczy. I powiem tak szczerze, jeśli chodzi o takie samorefleksje, y, często się z tym spotykam, że mam taką y, królową śniegu w sobie i bardzo często gonię za różnymi rzeczami, nie zważając na to, gdzie jest stop, że trzeba, trzeba to zrobić, to, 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 to i tak musi być i koniec, kropka, i musi być posprzątane, picobello i w ogóle, i czasem po prostu nie wiem, gdzie ręce wsadzić, potem sobie sama jestem winna. Kobieta męczennica, która bierze wszystko na siebie, wszystko totalnie, cały Majdan, można powiedzieć, życiowy i ogarnia wszystkich, pomaga wszystkim yy, naokoło, nie myśląc o sobie. No i przede wszystkim yy, każda kobieta ma w sobie takie trzy charaktery. Jednego jest mniej, drugiego jest więcej i powiem Wam, że nagle kobieta zaczyna się dusić w tym wszystkim. Zaczyna brakować tchu i stąd y, potem jest kobieta zafoliowana, tak zwana. Tu jest tak napisane, taka nazwa. E, z tego gdzieś tam coś się odkrywa, coś się zamyka i otwiera w naszej głowie i zaświeca się lampka i jakby tak powrócić do tego takiego wewnętrznego niemowlęctwa i zapytać się siebie, czego ci brakuje tak naprawdę.
Yy, przystanąć trochę, zatrzymać się. To jest bardzo ważne, tylko ciężko w praktyce, bo niestety gonitwa za pieniądzem, gonitwa za wszystkim, za bytem. E, teraz ta inflacja, można powiedzieć, marne podwyżki płac i, i to wszystko po prostu zrobiło się w jeden wielki magiel i to bardzo ludzi gniecie i wszyscy gonią za pieniędzmi. No i niestety pieniądz rządzi światem i, i tak niestety jest. I bardzo ciężko nam jako osobom zatrzymać się w tym biegu, e, przestając pomagać innym, przestając gonić za czymś, bo trzeba to czy tamto zrobić i przestając nie mieć własnego zdania, bo ktoś powie, to go nie wypada mówić, to jest zakazane, to jest temat tabu. Ale jak się zacznie o tym mówić, to się spotka człowiek z hejtem, bo się w wielu przypadkach spotkało. Eee, no i jest potem takie, takie coś, taki niesmak i takie, taka gorączka w sobie jest. No i człowiek zaczyna się usuwać w cień. A może po co ja to powiedziałam? E, takie zastanowienie. Po co się coś robi? Po co się to mówi, tamto czy inne rzeczy? I po prostu zaczyna człowiek, można powiedzieć, nie mieć własnego zdania, iść za tłumem. Jeśli znacie takiego wybitnego, wybitną książkę, jak się mówi, Cialdiniego, Wywieranie wpływu na ludzi. Człowiek jest, o człowieku, który jest istotą właściwie społeczną. I to wszystko się ze sobą łączy, ponieważ człowiek nie umie żyć sam. Jest mało samotników, są owszem, ale jest ich mało. I człowiek, nie mając do kogo buzi otworzyć, zaczyna rozmawiać sam ze sobą. I czasami człowiek boi się czegokolwiek powiedzieć, bo jeśli, powiem tak z drugiej strony, jeśli by nie było zasad na świecie, jakichś reguł etycznych i tak dalej, to, to byłaby anarchia. Jakieś reguły, czy pewne reguły tego zachowania się, wypowiadania na dany temat i tak dalej powinny być, owszem, ale prawo do własnego zdania nie powinno być zakazane w jakiś sposób, czy dla kogoś ym, rażące, czy można powiedzieć ym, Dla kogoś przykładowo jakby ktoś komuś od, y, po prostu nadepnął na odcisk. I każdy ma prawo do swojego własnego zdania i to jest poniekąd dobre, bo każdy człowiek jest wolny. Jest wolną istotą, nikt za kogo za szyję nie, nikogo za szyję nie ciągnie. I to jest prawda. Ale niestety ludzie się zapętlają w to, że tego nie wypada, tamtego nie wypada. Cały czas się człowiek gdzieś tam mota i ogranicza we wszystkim, co jest możliwe. E, przykładowo garderoba. Nie wypada tego założyć, bo nie wiem, wyrzucą mnie stamtąd. Czemu e, utarło się, że w teatrze się wchodzi w garniturze, w sukience i tak dalej. W dresie pana nie wpuścimy. I po prostu szkoda słów. No. Także mm, pewne rzeczy, które społecznie powstały, bardzo ograniczają ludzi. Są pewne zasady, które są głupie i nie każdy się musi z nimi zgadzać. Czy jakieś po prostu myślenie, moje myślenie, moje zdanie jest takie na ten temat, ktoś inny może myśleć inaczej, szanuję to zdanie, jest ok. Nie mam nic do tego, nie moja sprawa. Tak jak w przypadku spraw innych, e, jakichś pogłosek, plotek i tak dalej, nie interesuje mnie to, do widzenia, koniec. I powiem Wam tak, e, jest taka tutaj opisana przemiana od Królowej Śniegu do dorosłej i od męczennicy do serdecznej. E, dorosła, czyli taka, która przeszła tą przemianę z tej dziewczynki, z tego niemowlęctwa jakby po raz kolejny. I po, od męczennicy do serdecznej, czyli serdeczna osoba to się kojarzy z czymś miłym, tak? A męczennica bierze wszystko na siebie po prostu. I serdeczny można być nawet w taki sposób, żeby móc powiedzieć nie. Umiejętność mówienia nie. To jest bardzo ciężko i szczególnie kobiety y, mają takie coś zakorzenione od wielu, wielu lat, chroniąc swoje potomstwo, mają coś takiego, instynkt macierzyński, chronienie swojego potomstwa i na pierwszym po prostu jest te potomstwo i przede wszystkim czy pomaganie w końcowym efekcie innym ludziom, bo to się zebrało z tego yy, rynsztunku Kiedy kobieta wychowuje dzieci, to jest to, da, daje to i tak dalej, zbiera to doświadczenie życiowe i później przelewa to doświadczenie życiowe na innych, starając się innym zrobić dobrze, żeby wszyscy byli zadowoleni. Ale tak naprawdę sama o sobie nie myśli. I boi się, będąc męczennicą, boi się zdrowego egoizmu, żeby coś dla siebie zrobić, żeby wyjść gdzieś, żeby e, powiedzieć komuś nie, bo nie mam czasu, bo zrobię to innym razem, ale zrobię, ale coś takiego, nie, bo to musi być już, już królowa śniegu z batem przychodzi, no i po prostu klamka zapadła. Także jak y, chcecie, kupcie sobie tą książkę, macie od kogoś, wypożyczcie. Serdecznie polecam. Nie jestem dobrą recenzentką, ale powiem tak, bardzo dała mi ta książka do myślenia, więc serdecznie polecam. Także jeśli Wam się podobała taka mini, mini recenzja, taki trochę taki wywód, wypowiedzcie się na ten temat w komentarzach. Bardzo chętnie poczytam. Łapkujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!